Witam na kanale. Dzisiaj mamy ekspres losa i keszu królu. Ja sobie może od króla zacznę. Numerek 14 i szukamy, co będziemy szukać? 51, 25, 56 i 35 i 39. A co mamy? Mamy 38 obok, 26 obok, 43 nie ma, 37 nie ma, 19 nie ma, oczko nie ma, 42 nie ma, 23 nie ma, dwunastki nie ma, 44 nie ma. No i co tu mamy jeszcze? Osiemnastki nie ma, 34 obok, 33 nie ma, 54 nie ma, 22 nie ma i ostatnie szanse 52 obok, jedenastki nie ma, 59 nie ma, 32 nie ma i 49 nie ma. Jest pustak. M, MH. Jest. <clears throat> No to ekspres losik. Najdroższy. I co my tu mamy? Sobie cienkopis weźmiemy i będziemy w razie W zaznaczać. Tutaj nie ma, tu nie ma, tutaj nie ma, tutaj o. Trzy korony, nie wiem ile za korony płacą. O, trzy świnie, proszę. Coś się lotto rzuciło na kasę. Tutaj nie ma, dołożymy coś jeszcze. Tutaj jednej kończynki brakło, tu nie ma, tutaj nie ma, tutaj nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tutaj nie ma i nie ma. Tu mamy tak koronę i świnię. Korona 4 dychy, świnia 3, 6, 7 dych. 7 dych. Można 7 dych wygrać, można. No i bardzo ładnie. No i jedyny losik z Lotto, który się tak mniej więcej sprawdza. No i cashu, a cashu to tam mała strata, ważne, że 7 dych jest wygrane. Także dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam.